Witam Was bardzo serdecznie, Dragon z tej strony. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o brytyjskim dziale przeciwlotniczym dziewięćdziesiąt cztery milimetry na podwoziu kanadyjskiego czołgu średniego RAM dwa. Zapraszam do oglądania. Na wstępie jeszcze zachęcę Was do ocenienia tego materiału, pozostawienia łapki w górę albo w dół, jak uważacie, zostawienia komentarza, co sądzicie o tym materiale oraz zasubskrybowania tego kanału, bo jak wiecie, to pomaga w rozwoju kanału. Lecimy. Co łączy brytyjskie działo przeciwlotnicze dziewięćdziesiąt cztery milimetry oraz kanadyjski czołg RAM dwa? Ano projekt działa samobieżnego. Tak, oto działo, y, dziewięćdziesiąt cztery milimetry na podwoziu czołgu średniego RAM. Y, słuchajcie, w ogóle zacznijmy od tego, skąd taki pomysł, skąd zamysł zamontowania armaty przeciwlotniczej na, y, podwoziu czołgu średniego i stworzenia z tego działa przeciwpancernego, do czego no finalnie no nie doszło i zakończyło się tylko i wyłącznie na testach. Jeżeli chodzi o działo dziewięćdziesięcioczteromilimetrowe, y, było to główne brytyjskie działo przeciwlotnicze, ciężkie oczywiście, podczas drugiej wojny światowej, mniej więcej odpowiednik niemieckiego Flaka osiemdziesiąt osiem czy amerykańskiej dziewięćdziesiątki, tylko że o nieco większym kalibrze, dziewięćdziesiąt cztery milimetry, trzy przecinek siedem cala. Produkcja rozpoczęła się przed wybuchem drugiej wojny światowej, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku była używana przez całą drugą wojnę światową we wszystkich, na wszystkich teatrach, z wyjątkiem frontu wschodniego. Pozostała w użyciu po wojnie do czasu zastąpienia, y, pociskami, rakietami kierowanymi. Y, co ciekawe, y, działo to, to dziewięćdziesięcioczteromilimetrowe, y, dalej jest w służbie armii Nepalu. Nie wiem, taka ciekawostka, może was to interesuje. Skupmy się po prostu już na samym połączeniu tego działa z tym podwoziem. Y, jak wszyscy wiemy, tak jak Niemcy zauważyli, że ich osiemdziesiątka ósemka, y, sprawdza się idealnie do niszczenia czołgów, tak Brytyjczycy stwierdzili, że w sumie czemu by nie używać, y, dziewięćdziesiątki czwórki do niszczenia również czołgów. Y, Kanadyjczycy stwierdzili, że przerobią, y, swój czołg średni RAM dwa, zamontowali to działo, no i w sumie na tym się to skończyło, bo no, na testach się właśnie skończyło i jakby ta dziewięćdziesięcioczteromilimetrowa armata, y, okazała się nie spełniać wymogów przeciwpancernych A że Brytyjczycy mieli na uzbrojeniu swoją siedemnastofuntówkę znaną z Shermana Firefly, czy też właśnie z omawianego na poprzednim materiale A C cztery Sentinel czołgu australijskim. Tak więc nie było potrzeby jakby przystosowywania działa przeciwlotniczego do niszczenia czołgów, tak jak to zrobili Niemcy z osiemdziesiątką ósemką. Tak więc projekt po prostu został porzucony, słuchajcie. No i powstał no taki, można by to powiedzieć, bękarcik, tak. Po prostu kadłub Rama dwa z armatą dziewięćdziesiąt cztery milimetry. Jeżeli chodzi o samego War Thundera, no to niestety tak jak w historii były tutaj pociski, one się nazywały dwieście siedem oraz właśnie te z zapalnikiem V T, no to tak w War Thunderze mamy pociski przeciwpancerne oraz odłamkowo burzące. Jeżeli chodzi o pocisk przeciwpancerny, no to mamy dwieście cztery penetracji, odłamkowo burzący mamy tej penetracji trzynaście, aczkolwiek prawie mamy kilogram ładunku wybuchowego, no trochę tak powiedziałbym niewiele, aczkolwiek no zawsze jest to haek, zawsze zniszczymy tym yy, otwarty cel, jakąś pelotkę, czy właśnie niszczyciela. Tak więc nie przedłużajmy, wskoczmy do bitwy, no i zobaczycie, jak ten pojazd będzie się sprawdzał w bitwie. E, oczywiście do zestawu bierzemy sobie naszego Tajfuna M K jeden B. Tak więc zapraszam do pierwszej bitewki. Słuchajcie, nawet nie sądziłem, że się udało. Po trzech minutach szukania meczu udało nam się znaleźć. Cudowna mapa, słuchajcie, Mozdok. Bierzemy dwadzieścia sześć pocisków przeciwpancernych, cztery odłamkowo burzące. I tak się zastanawiam, gdzie by tutaj pojechać, wiecie? Czy zagrać y, tak agresywniej, czy może tak bardziej defensywnie. Y, I w sumie może zagramy tak bardziej defensywnie. Y, przysnajpimy sobie. Tak więc y, ja jadę na pozycję i widzimy się na miejscu. Tak więc my już wstępnie, można powiedzieć, jesteśmy na pozycji naszej. Rozpoczynamy polowanie na przeciwnika. Mamy już pierwszego A R L-a nawet. Tylko musimy bardziej wystawić naszą lufę. Do niego mamy sześćset metrów. Wypalamy, niestety się zdradzamy tym strzałem. Sherman jedzie. Shermana zniszczymy. Kierowca działonowy ładowniczy. I tym strzałem go dobijemy. Słuchajcie, jednostka zniszczona. Aczkolwiek no się zdradzamy. Kolejny czołg. Kolejny kill, słuchajcie. A R L wyjeżdża. Oddajemy strzał, trafienie tylko i wyłącznie. No A R L-ka będzie ciężkim orzechem do zgryzienia, słuchajcie. Mm, to nie to tamto.
co Sherman czy Petek. Aczkolwiek szukamy naszych przeciwników dalej. Są od naszej lewej i musielibyśmy się cofnąć. I wiecie co, może zmieńmy pozycję. Zmieńmy pozycję tutaj naszych sojuszników. No, dają sobie radę. Jak ta A R L-ka? Ja tą A R L-kę bym przypilnował, bo słuchajcie, ona będzie bardzo, ale to bardzo ciężkim przeciwnikiem dla naszych sojuszników. Ale wydaje mi się, że możemy się odrobinę cofnąć i zapolować na pojazdy podjeżdżające pod B. <clears throat> Zapomniałem wspomnieć, że jest to pojazd na pięć trzy oczywiście. Yy, penetrację mamy dwieście cztery na P-pancach. Co do odłamkowo burzących to tylko trzynaście milimetrów, ale to już wam mówiłem, więc powtarzam się teraz. Słuchajcie, jest już prawie trzecia w nocy, więc pozwólcie, że będę czasami takie kocopoły gadał, powtarzał się. My, słuchajcie, wróciliśmy do naszej początkowej pozycji, bo mamy już cel. Dowódca ładowniczy. Czy zdążymy załadować odłamkowo burzący, by dobić go? Dawaj, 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 strzał! Mamy go! Kill. Mamy Nashorna zniszczonego. Słuchajcie, bitwa taka, można by powiedzieć, bardzo szybka. Bardzo szybko nasza drużyna przejęła yy, inicjatywę w tej bitwie. Mamy dwa punkty. Podjeżdżamy pod trzeci. A my spróbujmy zestrzelić samolot. Może nam się uda. Tylko oczywiście musimy szybko podnosić działo. Ajajajajaj, prawie. <clears throat> Ale nam się może uda. No niestety dostajemy z bomby. Tak więc wsiedliśmy w samolocik, lecimy oczyścić powietrze nad polem bitwy, bo niestety, ale dosyć mocno yy, samoloty przeciwnika nam się tutaj panoszą. Tak więc trzeba się ich pozbyć. A tutaj mamy chyba F osiem, która nas wcześniej zaatakowała. A nie?
To jest, słuchajcie, tylko i wyłącznie był B F sto dziewięć. Poszukuję tej F osiem, która nas yy, zbombardowała w sumie. Tak więc latamy, latamy. Jest pelotka przeciwnika, tego nie chcemy spotkać na naszej drodze. Odbiliśmy punkt B. Przeciwnik został wykryty w tym miejscu? Nie. Natomiast tutaj mamy chyba Shermana, z tego co widzę. Albo tego A R L-a. Dobra, pompka poszła. Trochę za późno, trochę za późno niestety. Dosłownie parę sekund wcześniej powinienem ją zrzucić. Ale zerwaliśmy gąsienicę, słuchajcie. O. Tak więc słuchajcie, druga bitwa, szybko wskakujemy na Stalingrad. Niestety tamtej bitwie nie poszło mi zbytnio tajfunem, dwie asysty. Szkoda wam tego pokazywać, a w szczególności, że tutaj mamy się skupić na ramie. Tak? Jedziemy, słuchajcie, w okolice A. Zapolujemy sobie. Kurde, jest tu pojazd, który bardzo bym chciał mieć. Co ja bym dał, żeby tym pojeździć i przetestować sobie. I pokazać wam, jak się jeździ R Z M M dziesięć. Tak więc słuchajcie, my już podjeżdżamy sobie na pozycję. Yy, najpierw pilnujemy, czy nic tutaj nam nie wyjedzie z za wagonów. Yy, jak nic nie będzie chciało tutaj wyjeżdżać nam, to zmienimy pozycję i będziemy pilnować podjazdu na A. Tutaj nam już sojusznik coś pinguje, że jest, znajduje się, strzelimy. Jednostka zniszczona, słuchajcie, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć zostaje zniszczone przez nas. Przez wagon strzelaliśmy. Jeszcze tu jest jakaś pelotka, która chyba została zniszczona, tak, F V, słuchajcie, cztery tysiące pięć wystrzelił i zmaltretował B T R K Z D. Mm, zaryzykuję i zmienię pozycję. A jak ta Puma tak przejeżdża agresywnie, to my też możemy.
Coś chciałem wam powiedzieć. Zobaczcie, że ten pojazd jest bardzo mobilny. No słuchajcie, jest to podwozie pojazdu RAM dwa, który mamy na Battle Rankingu trzy siedem w amerykańskim drzewku. Sam pojazd zresztą jest bardzo przyjemny, a tutaj mamy po prostu wersję przeciw taką, można by powiedzieć, działa samobieżnego, działa przeciwpancernego. Czołg, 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 no nie. Jeszcze zablokowaliśmy się, słuchajcie.
Armor piercing loaded.
Jedzie Petek, słuchajcie, który może nas zniszczyć pociskiem odłamkowo burzącym. Mam nadzieję, że nie wie, że my tu jesteśmy. Oczywiście, nawet się tego nie spodziewał, słuchajcie. Cel zniszczony. Coś jest chyba po naszej lewej.
Armor piercing loaded.
Oczywiście, że tak. <clears throat> Słuchajcie, jesteśmy zmuszeni cofnąć nasz niszczyciel. Tygrys jedzie. O, shit, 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 shit. On wie. Ale bardzo źle wyjechał. Bardzo źle wyjechał.
Armor piercing loaded.
I my właśnie przez to niszczymy mu lufę działa, słuchajcie.
Armor piercing loaded.
Dziwię się, że gracz tego tygrysa nie użył, słuchajcie, yy, karabinów maszynowych.
Armor piercing loaded.
Nie mój problem, jakby dla nas to jest kill. A dla niego jest to powrót do hangaru. Natomiast y, M osiemnaście jedzie. Mógłbym załadować na niego H E K. Wiecie? I to też zrobimy. Ładujemy H E K. On wie, że my tu jesteśmy. My wiemy o nim. Tak więc y, gra nerwów. On, przypominam, ma pięćdziesiąt kala, którym nas może bardzo pokarać.
Wystarczy, żeby podjechał w to miejsce i mnie z pięćdziesiąt kala pokarał, ale no jak widać, mm, kolega na to nie wpadł. Próbuję cały czas nas tutaj od góry zajechać. Mm. No jest to dosyć patowa sytuacja. Brakuje mi tego karabinu maszynowego na tym. Może samolot by go mógł ostrzelać.
Artillery strike incoming.
Słuchajcie, i dzieje się coś yy, bardzo złego. Niestety dla nas został zrzucony na nas ostrzał artyleryjski. Yy, musimy uciekać z tego miejsca, przez co narazimy się na ostrzał yy, M osiemnaście. Aczkolwiek będziemy bezpieczni trochę. I wiecie co? A ja wypalę.
High explosive loaded. Artillery strike in your sector.
Słuchajcie, drugi ostrzał artyleryjski. To może być koniec naszych przygód. Jeżeli chodzi o uczestnictwo niestety w tej bitwie. Chyba że jakimś cudem uda nam się wycofać maszynę i no ten ostrzał artyleryjski zbytnio nam nic nie zrobi. Mam taką nadzieję. Dalej się nie cofniemy. Nie mamy działo nowego, to jest najgorsze, co może być, słuchajcie. Tracimy d- czterech członków załogi. A M osiemnaście na nas nie wyjeżdża, słuchajcie. Co tu się dzieje? My się naprawiamy. dziewięć sekund do końca naprawy. On na nas nie wyjeżdża. Co tu się dzieje, słuchajcie? Wojna nerwów. Straciliśmy czterech członków załogi. Chłop na nas nie wyjechał. Dlaczego?
Brawo! Dziękuję! Uratowani zostaliśmy. Ale przez to również nasz sojusznik ginie. Pomógł nam, poświęcając siebie. Słuchajcie, ciężarówka rosyjska przyjechała. Mamy załadowanego H E K. Jeżeli jest to czołg, to jest po nas. Nie mam bladego pojęcia, co to jest. Wiem na pewno, mamy chwilę, by się przekonać. Czy jest to pelotka? Czy jest to, słuchajcie, została zrzucona bomba? Tak! Uratowani! <laughs> Po raz drugi jesteśmy uratowani. Dziękuję, naprawdę. Ta bomba mogła nas zniszczyć. Ale tak się nie dzieje. Sojusznicy nas ratują w tej bitwie, słuchajcie. Jest to drugi, druga pomoc od sojuszników w tej bitwie. Nieprawdopodobne, co tu się dzieje. Nas już dawno nie powinno być w tej bitwie. Musimy wjechać na punkt, słuchajcie, żeby odzyskać jednego członka załogi. Może przy okazji napotkamy tą ciężarówkę. Ciężarówka wycofała się i strzela tutaj chyba z tej drogi. Ona dalej żyje. Spróbujmy wyjechać i ją sprzątnąć. Ciężarówka tu jest. Jest, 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 jest. Ła! <laughs> Słuchajcie. <laughs> Nie, nieprawdopodobne. A ta puma, patrzcie, ona dalej żyje. Co tu się dzieje w tej bitwie? Chłop w tej pumie naprawdę niesamowite. On cały czas, słuchajcie, żyje. Nadlatują przy, y, samoloty wroga. Musimy się ukryć. Wracamy do ukrycia. W ukryciu przywrócimy sobie załoganta, natomiast nie w takim miejscu. Tutaj możemy się ukryć. Będziemy wyglądać jak zwłoki. Strike Master lata. Oby latał jak najdłużej.
Bądźmy wcelowani i wyczekujmy ofiary. Nas nie ma, my jesteśmy wrakiem. Patrzcie, jak my wyglądamy. My jesteśmy wrakiem, nas tutaj nie ma. Niestety poszły bomby. Jesteśmy, zostaliśmy uszkodzeni, nasz kierowca został yy, ranny, ale dalej żyjemy, słuchajcie. Dalej walczymy. Dręczą nas, słuchajcie, samoloty. Ach, naprawdę. Tej bitwy wam za bardzo nie będę przycinał. Będę przycinał tylko momenty, kiedy niestety gardło daje o sobie znać. Natomiast naprawdę jest to bitwa... Ach, świetna. Z błędami popełnionym prze-, popełnionymi przeze mnie, przez przeciwników. Ale słuchajcie, tu się dzieje. Mamy tylko cztery kile, niewiele. Ale takie momenty, takie akcje tu są. My już dawno temu powinniśmy być martwi. Drużyna przeciwna utraciła wszystkie jednostki. Słuchajcie, przeżyliśmy to. Przeżyliśmy. Niemożliwe. Dwa ostrzały artyleryjskie, bomby, wyjazd pelotki na nas. To jest niemożliwe. Słuchajcie, i właśnie dla takich bitew warto naprawdę grać w tą grę. Bo tu się naprawdę dużo działo. Co mógłbym powiedzieć o tym pojeździe? No jest to taki specyficzny pojazd. Jesteście bardzo narażeni na ostrzał przeciwnika. Sami to nawet widzieliście w tej bitwie. Wszelkie ostrzały artyleryjskie potrafią nas zniszczyć. Wystarczy, że ten pocisk nawet spadnie hen, hen daleko od nas. Widzicie, gdzie te bomby spadły. Już zraniły nam kierowcę i to bardzo. A kierowca? Kierowca jest schowany tutaj, zobaczcie, za tą blachą. Dziękuję hangarowi, że mogę przybliżyć to. Patrzcie na to, wnętrze. On ma tutaj taką dziurę. Ja specjalnie mam tu krzak, żeby był niewidoczny. Ale to jest taka dziura wielka, gdzie ten kierowca jest. Zobaczcie. To jest taka wielka dziura, gdzie siedzi ten kierowca. To jest... Ach. No taki pojazd, bym powiedział, kolekcjonerski pojazd dla fanu. Czy on się sprawdza w tych bitwach? No niekoniecznie. W tej bitwie akurat okej, zniszczyliśmy cztery maszyny przeciwnika, ale zobaczcie, gdyby nie to szczęście, gdyby nie pomoc sojuszników z naszej drużyny, dawno nas by nie było w tej bitwie. Tak więc to był Q F trzy przecinek siedem Ram. Czy warty to pojazd zakupu? Jeżeli chcielibyście go sobie zakupić, nie kupujcie go. Szkoda wydawać na niego pieniądze, no chyba że jesteście masonami albo kolekcjonerami jak ja. Tak więc, no jest to pojazd dla was. Ja się na nim świetnie bawię. Zresztą sami widzieliście tą bitwę. Nawet nie wiem, czy jej samej wam nie puszczę, bo ach, szkoda naprawdę.
Dragon Thunder z tej strony, widzimy się w następnym materiale na tym kanale. No i co, ja wam życzę miłego dnia, wieczora, nocy. Nie wiem o kiedy, o której to oglądacie, tak więc po prostu do następnego, kłaniam się nisko, hej!